Siemano. A kuku! Siemanko! No i co? Ludzie idą.
Witamy w kolejnym odcinku.
Programu Co Słychać? Jest to już piąty odcinek.
Co? Lecimy?
Można.
Hej, co słychać?
Hey, how you doing?
Tykan. Salut, ça va?
Hey, und wie geht's dir?
Assalamu alaikum, كيف الحال? 最近どうしてる？
Dobra, zacząć trzeba od, od szluga jak, jak standard. Ależ to światło daje jazzu, żeby brzydko nie mówić, że napierd... Siema! Witam w kolejnym odcinku programu pod tytułem Co słychać? Jest to już piąty odcinek tych moich wygłupów. A więc tak, w dzisiejszym odcinku będzie historia Garlic Mansion pokrótce. Będzie trochę znowu o, o zmianach, um, o różnych zmianach. Dostałem pytanie też, czym nagrywam. No, mikrofon, kamera i tak dalej. I może już nie na teraz, ale, ale myślę sobie, żeby wrzuć, zacząć wrzucać, prawda, zaraz, jak to powiedzieć? Jak to, jak, jak to powiedzieć? No więc teraz w tym tygodniu też będę się zajmował robieniem nowej lalki, tej z, z moimi włosami, których tutaj nie ma, a są one tam w woreczku, więc będzie to bardzo, bardzo ciekawy projekt marionetki z magicznymi dłońmi, która będzie, no, no praktycznie mogą go wszystko robić te dłonie, bo, bo, bo się ruszają w trzech, raz, dwa, trzy płaszczyzny i w każdej płaszczyźnie ta ręka sobie niezależnie rusza, więc na przykład może pisać. Może pisać. Ogarnie to. Jeżeli będzie w stanie ogarnąć pisanie, trzymanie kubka w taki sposób, w taki nawet, jak prostytutka z, z siedemnastego wieku, czy tam z którego. Byłaby nawet w stanie trzymać papierosa, no bo to też się wszystko zalicza do tych ruchów. Aczkolwiek palić myślę, że nie będzie, chociaż może to będę ja sprzed siedemnastu lat. No i dobra, przechodzimy dalej. Historia, historia, historia Garlic Mansion ogólnie zaczyna się tak, że nikt tak naprawdę nie wie, co się stało. Każdy, kto tu mieszka, prawda, ma swoja historia na ten temat. No to jeszcze a propos takiego gadania, to jest bardzo fajna sprawa, ponieważ Anglicy chcą się uczyć polskiego. Fakt faktem mam, mam jednego mieszkańca tutaj, współlokatora, który uczy się polskiego. Ja mu w tym pomagam i... I tyle. Jestem zaskoczony, że koleś nie mówi tylko kurwa, zajebiście i inne duperele, aczkolwiek połączenie kurwa very much jest dość ciekawym połączeniem, przyznać to muszę. Garlic Mansion. W poprzednim odcinku powiedziałem, że nie ma związku z czosnkiem, to się okazuje jednak, że wszystkie historie, które, które, o których się dowiedziałem, mają związek z czosnkiem. Wychodzi moja niewiedza na wierzch, przyznaję się bez bicia.
A na początku mi mówili, kurwa, że, że to nie jest związane z czosnkiem. No. Pierwsza historia, którą w ogóle usłyszałem na temat tego miejsca, jest taka, że... A w sumie do dziś przychodzi jego poczta na ten adres. Był koleś, który się nazywał Sam Garlic. Problem polega na tym, że kiedy ten koleś tutaj mieszkał, to Garlic Mansion już miało taką nazwę, więc, więc, więc dupa. Kolejna yy, teoria kolejnego współlokatora brzmiała w ten sposób, że kiedyś tutaj była impreza, dobrych parę lat temu. Była wielka impreza, gdzie zresztą cały czas są kurwa imprezy, co mnie nie dziwi. Widzisz, i zapomniał człowiek. Wszystko słychać, wszystko. Ktoś chodzi, po prostu żadna impreza mnie nie może ominąć z tego względu, że tu wszystko słychać, bo, bo nade mną jest, jest duży pokój. Była impreza, gdzie jakby, to była impreza typu coś tam, no, taka przebierańców. Cała heca polegała na tym, że heca, hec, kto teatralnie brzmi heca, heca, cała heca, cała heca polegała na tym, że yy, yeti. Cała heca polegała na tym, że każdy, kto tutaj przychodził, musiał przyjść w parze. Haczyk. Że trzeba przyjść z kimś. Ja przychodzę sobie z ziomeczkiem. Fajnie byłoby, gdybym umiał wstawić tutaj, nie wiem, albo no mniejsza o to. Zadanie polegało na tym, żeby przebrać się za tą drugą osobę. Znaczy jedna osoba się przebierała, a druga po prostu była sobą, albo chodzi o to, żeby być ubranym tak samo i żeby jakiś element po prostu w tym kostiumie zawierał czosnek. No nie wiem, no masz na przykład narysowany sobie czosnek gdzieś. No po prostu trzeba było zawrzeć czosnek i, i to po prostu był tak gruby melanż, który zapisał się w kartach historii tego budynku, że aż nazwali to po prostu Garlic Mansion. Kolejna, jedna z ostatnich historii, którą usłyszałem, była taka, że w sumie w tym momencie chyba to jest jeden z nielicznych okresów, gdzie mieszkają tutaj sami Brytyjczycy. Na ośmiu lokatorów jest sześciu brytyjskich lokatorów, lokatorek. Jestem ja z Polski i jest jeden Irlandczyk. A przeważnie było w ten sposób, że było tak zwane multikulti. No, każdy współlokator, prawda, był jeden z Portugalii, z Hiszpanii, z Francji, z Niemiec, może z Polski też, nie wiem. Każdy z tych osób po prostu gotował obiad na przykład dla wszystkich. Gotowali ten obiad i jednym ze składników po prostu każdego z tych posiłków był czosnek. I to jest chyba najbardziej ta wiarygodna historia z tego względu, że, że no po prostu cały czas w tym mieszkaniu waliło czosnkiem. E, to są takie historie Garlic Mansion. Co to za kudeł? Dobra, w dupie to. Francuski tytoń jest po prostu tak tragiczny. To nie jest tytoń do skręcania przede wszystkim, tylko do maszynki, więc... Dobra, trzyma się. Tak, padło pytanie, czego, czego używam do nagrywania. Widać czy nie? To jest chińska wersja GoPro S J cztery tysiące, więc to tak wygląda mniej więcej na drewnianej podstawce.
Gdzie nóżki są z wkrętów do drewna. Działa? Działa, oczywiście, że działa. A to, to jest mikrofon, e, który... O Jezu. Który wygląda w ten sposób. Kosztował siedem funtów na eBayu. No, montowanie to jest w Adobe. Adobe Premiere Elements. Bardzo sobie cenię ten program chyba od zawsze w sumie. Chciałbym jeszcze w następnym odcinku zaprezentować mniej więcej proces robienia lalki. Będę to sobie nagrywał w międzyczasie. Będę robił bardzo, bardzo, bardzo zaawansowany projekt z tymi rączkami. Lalka mniej więcej do wysokości pasa. Wszystko będzie animowane za pomocą moich rąk, głowy, korpusu, kadłubka. Nie, tak. Tak, uwielbiam marionetki, które ważą tyle co dziesięć kilo ziemniaków, piętnaście, bo drugi pies, którego zrobiłem, po prostu jest tak ciężki, że nie da się nim grać dłużej niż pół godziny. Po prostu nie da się. Gdzie normalnym pieskiem, tym, tym malutkim, co jest tam w plecaku, najdłużej ile grałem w Warszawie podczas Nocy Muzeów, i, i nawet palców tyle nie mam, jedenaście godzin. jedenaście godzin z marionetką. Zapomniałem dograć końcówki, więc obudziłem się i, i, i to nagrywam. No więc tak, jeżeli się podobało, to zarzuć lajkiem. Jeżeli się nie podobało, zarzuć dislike'iem, każda opinia się liczy. Bardzo fajnie byłoby rozprzestrzenić to, udostępniając. Jeżeli masz jakiś pomysł, żeby to doskonalić, ulepszyć, napisz to w komentarzu. No, w sumie nie byłoby to takie głupie. Jak sobie pokój ogarniałem, to sobie wrzuciłem projekty, projekty psa. No, także pozdro!